Witajcie w kolejnym filmiku, a dzisiaj zrobimy sobie unboxing modliszki. A więc ja już otworzyłam papier. Jak coś, to to nie jest takie duże, tylko mam w przybliżeniu. I uwaga, uwaga. Jest! Hurra! Otworzymy sobie teraz to zawiniątko. Widzę już tu muszki owocówki. Taśmą jest zaklejone. Staram się to robić dosyć delikatnie. I jest. Jeszcze owinę to z folii. Okej, rozpakowałam już. Jest to też razem sklejone z taśmą. I jest! Zobaczcie, jaka malutka. Obawiam się, że nawet tu nie będzie widać, ale coś tam widzicie. I tutaj muszki owocówki w drugim tym są razem sklejone. Widzę, że przeszła wylinka w pudełeczku. A teraz przełożymy ją sobie do pudełeczka, w którym na razie jak będzie miała mała, będzie sobie mieszkać. A więc mamy już tu jej um, przygotowane pudełko i oczywiście naszego maluszka. Teraz będziemy ją przekładać. Ja już to zrobię poza kamerą. Dobra, modliszka jest już przełożona. Um, zaraz spróbuję ją jakąś nakarmić i słuchajcie, tak się cieszę. Nie wiem, czy w ogóle będzie widać, bo ona jest tak malutka. Może tu będzie widać. Może trochę. Nie chcę się wyostrzyć na niej. No to pudełko też jest takie trochę ten, ale w każdym razie jest. Jest przełożona, dotarła żywa. Także teraz spróbuję ją nakarmić. A i jakbyście się zastanawiali, to tu jest kla- klatka chrupka. Więc y, y, do, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!